Czy chcesz przyjąć te informacje? Żyjemy w wyjątkowych czasach. W czasach, w których jak nigdy wcześniej jesteśmy bombardowani informacjami z każdej strony. Nigdy wcześniej nie było tak wielu mediów, tak wielu kanałów informacyjnych, tak wielu miejsc, w których do nas przemawiano. Napotykamy więc różnorodne treści, a w nich prawdy, półprawdy i nieprawdy, różne interpretacje na różne tematy. Do tego dochodzą treści, które przekazują nam inni ludzie. I często w te treści dołączone są prawdy, półprawdy i nieprawdy, i w tym oczywiście interpretacje tych ludzi. Pochłanianie tych informacji nie zawsze spowoduje, że wyciągniemy własne wnioski, które będą tak czyste i klarowne, jakby nam się wydawało. Bardzo często przyjmiemy do siebie te informacje i stworzymy sobie taki obraz, który został nam przekazany w taki sposób, który nas bardziej przekonał z różnych powodów. I te powody to nasze wcześniej nabyte przekonania, to źródło tej informacji, to w jaki sposób została podana, to również to, co jest dla nas z jakiegoś powodu po prostu bardziej wygodne. Natomiast patrząc z neutralnego punktu widzenia, te wyrobione zdanie nie zawsze jest tak bliskie prawdy, jak może nam się wydawać. W końcu każdy odnosi wrażenie, że jest bliski tej prawdy, a więc pojawia się pytanie, gdzie ona tak naprawdę leży. Okej, wiesz już, że z tym trzeba się pogodzić, że możemy się mylić, o ile nasze ego nam pozwoli na przyznanie się do tego faktu. Ale czy to oznacza, że nie powinniśmy się niczym interesować i niczego nie czytać? Oczywiście nie to mam na myśli. Chodzi o świadomość tego, że nasze umysły nie są bezbłędne, bo gdyby tak było, to każdy z nas przyjmowałby tę samą wersję wydarzeń po styczności z tymi samymi informacjami. Także to tylko takie ziarenko ku poszerzaniu świadomości plus sugerowana szczególna uważność tego, jakie treści czytamy. Czy jest to dla nas dobre i czy to nam jest potrzebne. I za chwilę nieco to rozwinę na przykładzie trzech sit Sokratesa. A co z informacjami, którymi karmią nas nasi rozmówcy? Czy musimy wszystko wchłaniać, co się do nas mówi? Oczywiście, że można, natomiast często jest to informacyjny śmietnik. Jeśli jesteśmy dostatecznie asertywni, możemy zasugerować, że nie potrzebujemy i nie chcemy o pewnych rzeczach rozmawiać i możemy zmienić temat rozmowy. Warto to zrobić, zwłaszcza jeśli rozmowa na tematy, które nie są z nami kompatybilne, wydłuża się i zaczynamy czuć obciążenie energetyczne.
Jeśli natomiast ktoś nas zagaja i próbuje wciągnąć w jakiś temat, który czujemy, że nie będzie nam służył, możemy skorzystać z tak zwanych trzech sit Sokratesa, które możemy mieć na względzie również w sytuacji, kiedy przeglądamy treści z portali internetowych czy innych odbiorników. I czym są te tak zwane trzy sita Sokratesa? Zobrazuję popularny dialog na przykładzie informacji telewizyjnej.
Sokratesie, czy zechcesz posłuchać o trwającej wojnie w Wietnamie? Nie uwierzysz, jakie będzie zakończenie tych informacji, które mam dla ciebie.
Zaczekaj. Najpierw chcę cię zapytać, czy to, co chcesz mi przekazać, jest niepodważalną prawdą.
Bardzo możliwe, ale nie jestem pewien.
Czyli wiesz, że te informacje mogą być nieprawdziwe. A czy te informacje są dobre? No raczej nie. Nie, a więc to złe wiadomości. A czy będą dla mnie pożyteczne? Czy mogę wyciągnąć z nich wartościowe wnioski? No nie. A więc czy to, co nie jest prawdziwe, co nie jest dobre, co nie jest pożyteczne, na pewno chcesz mi przekazać? Jestem pewien, że nie chcę tych informacji usłyszeć, a ty natomiast zastanów się, czy chcesz innym takie informacje również przekazywać. Kochani, wybierajmy świadomie to, czego słuchamy, to o czym rozmawiamy, to jakie treści wpuszczamy do naszej podświadomości. Będę wdzięczny za pozostawienie lajka i komentarza pod tym nagraniem. Zachęcam też do subskrypcji kanału, aby nie ominąć kolejnych podcastów oraz filmów. Najlepszego dla Ciebie. Paweł Shanti.